Siemanko, z tej strony Polski Gamer, a dziś tryb multiplayer, player, tak. Jest to coś nowego na moim kanale, na polskim serwerze G C dwa. Link do serwera, serwerów, znajdziecie ten serwer, będzie w opisie. Jak nie, ja jestem na Skywarsie. Zaczynam. Co my tu mamy? Skywars zaczynamy. Dobra, dołączyłem. I teraz właśnie się za pięć. Tutaj możemy, aby to zagłosować na różne rzeczy. Ze sobą aby to rywalizujemy. Ktoś łukiem. Wszystkich porozstrzela. O, Formation. Chciałbym się gdzieś schować. Gdzie? Muszę gdzie zabudować. Będą tu strzelać teraz. Gdzieś z każdej strony. A, już się tam widzę. Ty, ty, ty tam. Tak, to ty. Ja się tam widzę. Co? Już jest. Fajnie. Fajnie, mnie trafił. Było. O, to jego tak trafić tam. Dobra. Tak. Ale go tam. Dobra. Nie mam więcej strzałów. Hmm. Rozumiem, to złe, aby ktoś mi miał atakować. O, chyba idzie. Tak idzie. Nie wiesz. Ktoś mnie zdednął. Fajny tryb. W ogóle gram o niego wczoraj, tak chciałem. Zarejestrowałem się na to. Ktoś nie wiedział, jak się zarejestrować, to sobie wchodzi się na ten serwer Register i w takich dwóch nawiasach, tak jak ja napisałem w tym i w tym, wpisać hasło i zatwierdzić, jeśli jesteście zarejestrowani, a potem jak jeszcze raz wchodzicie, to wystarczy login, wpisać login i te dwie strzałki zamknięciem i w środku hasło. Takie sobie wymyślicie. Teraz jesteśmy w obserwatora. Tak, wpisamy sobie Przeglądaj graczy. O, ktoś wygrał. Była lista graczy, ale już wygrali. Dobra. O, ło, lol. Dobra. Ta babka ogólnie jest spoko. Nie wiem, facet. Ci, ci tutaj są chyba nowi. Mało ludzi tutaj widzę, że jest. <laughs> Ty. Czekaj, napiszę mu upomnienia. Przywita. To się przywita. O! Nagrywa na i ty, kto chce się przywitać. Dobra. My już tak gramy dosyć długo, ale reportacji proszę. No nie znowu. Hm. Tak. Ja nie. A. Ej, no nie, no to są te gnojki, co byli wczoraj. To jest zasranie. Aha, rakowego kanału. Ja rakowy kanał. Ty kurde szmato. Ja ci dam rakowy kanał. Otóż szmato, dawaj. Zobaczymy w Skywarsie. Ty szmat, o nie. Mam nadzieję, że gdzieś tu jesteś. Ja by się dał. O nie. Ja też jestem uzależniony. Dobra. Mam do ciebie pytanie, jak ty tam masz? Kurde. Ty też nagrywasz na YouTube, jak on miał mój kolega. To jak sobie przypomnę, nie? To to wam powiem. Nagrywa fajne odcinki, zresztą link będzie o wpisie. I proszę go bardzo, czy mógłby ze mną nagrać, nie wiem, miecza nie mamy? Chyba was coś nagrywało, dziewczynki. A, jak ja to mam walczyć, co? Z tymi strzałkami i koksem? Tam, o, super skok mam, dobra. A, a, o, ale się udało. Łam na chatę. Muszę się tej gdzieś łamać całą chatę, że nie zobaczyła.
Zależy tak sobie. Nie dalej. Pyk, weźmiemy sobie tu. Mamy na chatę. Nie no, nie wierzę. Jak mogę bez miecza grać? Dobra. Ja zagram sobie gdzieś tak z cztery pięć rundek. Gdzie, gdzie jest ta szmata? Czy ona w ogóle gra? Ja jej dam rakowy kanał. O nie, nie. Wy, idę do spawnu, bo możemy wejść te drzwiczka i wyjść do spawnu. Czekam za nią. No, ten gość jest dosyć spoko. Czasami wyzywa, czasami jest taki miły na, dla niektórych, którzy go mają. Tam osób wskakuje do tej skrzyni i to jest takie dziwne, że ktoś właśnie na trzecim i na czwartym stopniu prawie każdy spada. O, i tutaj właśnie dużo osób spada. O, udało się. Nie, o, udało się. Nie wiesz. Już jestem blisko. Tu jeszcze nie byłem. O, fuck. Że mi się uda. Czekamy sobie za graczami, bo mi się nie chce obserwować ich. Czasami wyskakuje mi tekst taki coś tam, co było przed chwilą, bo nie wiesz. Kur, fuck. Ty, ty, ty tam skoczyłaś? Ty szmat. Przepraszam za słownictwo. Oje, tu jesteś, ty szmoczu. No, tu zostanę. Ciekawe, czy ty byś nawet nie nagrywała na YouTubie, ty. Tego nie można niszczyć, bo jak zniszczymy, o, pojawi się nam taki komunikat. Tutaj mamy te, tutaj różne te efekty pocisków są spoko. Cząsteczki są takie sobie, tylko kolor szła jest zarąbisty. Kupuję sobie za sto, tylko jedenaście. Ale tu trzeba zaczynać. Na tego parkura. What? Co to było? What the fuck? Twitter. I udało się, nie wiesz. <laughs> Nie, no to ja ten cynik może. Nedowe. Ja. Aha. Dobra, skończyli już to, czy... Idę sprawdzić, czy skończyli. Czy gramy. O, możemy grać, dobra. Tutaj mamy i sobie możemy zagłosować. Zagłosujemy sobie na jakąś skrzynkę. Najlepsze była to boska skrzynka. Tak. Tutaj będziemy mieli fajne rzeczy. Tutaj oczywiście mamy tuż panel zestawu, tu sobie możemy kupić za cenę. Zestawy są tańsze. Tu mamy wyjście. No, powrót do spawn. dziesięć.
Puścił grę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O. Dobra, lecimy. Co to? Skrzynia. O! Takie, takie rzeczy to ja rozumiem. Koksik, no nie wiem. O! O, ale tu i teraz będę próbował. Chyba. Bo ja tutaj gram. Kurde, nie dojrzę. Jeszcze próbuję grać. Co to było? Może? Coś kradł. To mamy, to mamy. Potrzebujemy jeszcze buty i, i wszystko mamy. Nie ma nic lepszego. To jest lepsze. O, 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 jabłka sobie weźmiemy. Zostaw pierwsze dwa koksy. Co ja robię? Strzały wydaje. Palące strzały. Fajna rzecz. Nie, nie wierzę. To mój koks, dobra. Koks mnie ratuje. O! Dobra, nie mogę nic więcej, dobra. Yy, co ty, ty? Tutaj. Próbuję mnie tam tutaj. Co ty tam też robić, co? Matafianie. Ja ci dam. Nie. Nie. Nie wiesz. Ci ludzie są tacy, że nie można nawet się przygotować do walki. A takim człowiek nie ma Ola Tornado. Nie akurat. Byłem ostatni. Bo inni to tam lecą na siebie od razu. O. Dobra, ostatni raz chyba dzisiaj zrobimy to i tak za bardzo ten, ten tryb masz kilka tych op opcji gry. Znaczy jak wyjdziemy, to mamy różne. Mamy paintball, mamy, że tańczymy, też jest fajny. W następnym odcinku przedstawię, mogę też przedstawić jakieś inne. Na ten, na dwa. Chyba są jakieś serwery na dwa, nie wiem. O, przypomniało się, Pixelman. Pixelman, tak, to ty. Pixelman. Pytałeś mnie chyba w, w jakimś odcinku, czy nie nagramy czegoś razem. I właśnie to chciałbym nagrać razem, jakiś właśnie to. Tylko odezwij się w czacie wreszcie, bo ja do ciebie chyba pisałem pod jakimś filmem, a ty się nawet chyba nie zorientowałeś.
I patafian tam jest jakiś. Ty patafianie tam. Ty patafianie. <laughs> Leci tam. O! Mikstura leczenia, to jest dobre. O, a czemu ja mam, jak mam fajne wysokie skoki, to... A? Dobra, doskoczę. To sobie pójdziemy tak, tak Anglii. Nagrodę. I to, to jest. Co się stało? Aha. Aha. Jak mogłem być zniszczony? I czy tu jakiś cheater, czy co? Przecież jak on mnie mógł zabić? Przecież ja tylko chciałem skoczyć do góry. Rozumiem. Jest on? Nie, jeszcze jeden jest. Ale to on go nie zabił. To jest ten chyba on? To on. A i to jest taki śmieszny chyba, nie wiem, czy to jest bug, czy coś. Jak zmienimy sobie kamerkę. Nie, nie ma. Zmienimy sobie kamerkę czas. O, właśnie, jest, dobra. Zmienimy kamerkę, to będziemy mieli takie dziwne. U nas nie widać i to widać, jakby lewitowało. U nas nie widać, bo jesteśmy w trybie obserwatora. Myślę też właśnie. Aha, to jest on. A gdzie jest inny gracz? Dawiczek. Dawiczek spadł na ziemię. Minę? Minę się wspina. I chyba któryś z nich to, to musi być jakiś, nie wiem, haker albo coś. Nie wiem, co się stało. Żeby coś ogarniecie, piszcie w komentarzach. Aha. A, X D, dobra. Tu. Nie. Ja nie wstanę, póki nie zabiję chociaż jednej osoby tej zasranej mapce. Wczoraj mi tak fajnie szło. Chyba dwa razy wygrałem mapkę całą ze wszystkimi. A dzisiaj nic. O, coś tam się ciął, że w Minecrafcie i w realu też. Że jest pewnie słaby, ktoś pisał. A, ja tylko jako pierwszy dołączyłem do gry. Fajnie. Czekamy sobie. Może jakąś muzyczkę sobie puścimy? Nie, no taka muzyka to... Dobra, gramy. Ali się nie ktoś wchodzi. Dobra, wracam, bo się na nerwy biorą jak ci ludzie. O, no skaczcie. Chcę fajny skin. Nie mam switka. Aha. Po co, po co biegam?
Spróbujemy zrobić parkour na ostatnie minuty odcinka. Ale jakoś lepiej się poprawiłem w tych parkurach, bo tutaj wczoraj w ogóle nie mogłem doskoczyć, a dzisiaj teraz już tu drugi raz. Ło. Ło. Nie. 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 Mi. Dobra. Dobra, poczekajcie. Wyjdziemy sobie stąd, bo nie chcę tutaj, żeby mi przeszkadzali. Jakieś raki. Dobra. Tutaj. O właśnie, jak wchodzimy, to się pojawia wersja Minecrafta i to możemy wybrać. Piotrek. Nie. O, what the fuck? Sfera. Lara Croft. Tomb Raider. Dobra. Mogę wam przedstawić całą tą mapę, jak to fajnie wygląda. Tak, o, w powietrzu. O, lol, gdzie ja wyszłem? Skoczyłem. A to co to jest? Survival Games. A jest coś w ogóle na tym? A nie, bo to jest yy, wkrótce. Te, te Bed Wars. Na Bed Wars jeszcze nie byłem. Nie, nie wchodzę tutaj jeszcze. Muszę obczaić, co to jest. Ale jest ten fajny tam chyba tryb. Nie wiem. Idę zobaczyć, to jest tu albo tu. To jest chyba ten tryb fajny. Pulse and Sec. Fajny, to jest tryb drużynowy. Chyba, nie wiem. Aha, to jest ten tryb, w którym... Ale jeszcze go nie ma, bo nie dodali, to jest opis, że jedna z drużyn, albo nie wiem, z tej, jedna osoba z jednej drużyny, właśnie gra pojedynczy, że jakoś tak, jest jakby zamiast, jest, kurde, muszą się po prostu schować. Są blokami różnych i muszą się tło, tłoczyć w tło. Kurde, jak ja mówię. To już mnie nerwy biorą od tamtych ludzi. Kurczę. Więc piszcie w komentarzach, czy chcecie, wow, czy chcecie więcej odcinków z Minecrafta Multiplayer. Żegnam się z wami, Polski Gamer. Cześć.